Cześć, cześć, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera. I dzisiaj gramy znowu z naszymi kochanymi trzema kolegami. Eee, no i co, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli tak, to łapeczka w górę i subik bardzo mile widziane. Discordzik czeka już na was w opisie oraz zachęcam do dołączenia do dywizjonu Dziki Gol. Eee, jeżeli jakieś macie pytania, propozycje, może chcecie nawet wspólnie zagrać, jakiegoś jeden na jeden zrobić, śmiało piszcie przez Discordzika. Zawsze staram się odczytywać i odpisywać. No to co? Lecimy z bitewką. Mamy full up tier.
Co się się stało?
Dobra, gdzie oni są?
Breeding.
Jeden
Na mapie.
W lesie.
jest na punkcie, ale ja myślę, że...
Nam w leś, nam... Na polu bitwy.
Lesie, kurwa. Na, w War Thunderze.
W dupie.
<laughs> Przy, lap, przy laptopie albo komputerze.
Albo przy
Albo na
Pierdolę, idę nim.
kontro...
konsoli.
Idę.
No Jezu, na konsoli, H F na konsolowców.
Idę.
Rel.
No. No chyba teraz zostali...
Chociaż chyba ja mam kilku widzów. Chyba mam kilku widzów, którzy grają na konsoli.
No to już ich nie będziesz
Ale...
Współczuję, co, współczuję ci.
miał.
No wiesz, no nie można mieć wszystkiego.
Ale zastanawiam, i to są twoje... Ile ty masz w ogóle subskrypcji?
Ja mam czterysta osiemdziesiąt sześć w tym momencie.
No to weź od- odwydaj mi jedną, bo zaraz e, o, subskrybuję twój kanał.
<laughs> Co mam ci dać?
Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Daj mi tysiąc golda inaczej. Daj, daj mi tysiąc golda inaczej.
Wbij dziesięć tysięcy i zdob...
Tówki nawet nie zrobi.
O kurwa, ale dostaję w pierdol.
Albo omówienie nowej aktualizacji. Ja miałem plan, ale mi się odechciało.
Na.
Takie pytanie w ogóle, czy to jest...
Jeszcze odpowiedzi.
Jest dobrze, jest bardzo.
dziesięć zero czy w końcu sześćdziesiąt trzy?
I jakim kurwa prawem sześćdziesiątki trójki ma dostać na sto piątce? Czy to jest sto piątka? To chuja.
Ta, też go zabiłem.
Skąd ty, na... Skąd ty wycisnąłeś, gdzie bierzecie D M sześćdziesiąt trzy?
Śmiecia jebanego. Dlaczego wolę tą spróbuję wyjechać na tego ziomeczka tutaj z boku?
Ach, dostanie D M. A, ten kołowy zostanie D M trzydzieści trzy, bo sześćdziesiątki trójki nawet jeszcze w grze nie ma. Dostanie najprawdopodobniej jeszcze Falariki, jeżeli to jest... Eee, to jest właśnie copy paste co zszedł, więc może dostać Falariki ze sześciosekundowym reloadem. Proste.
Też. Czego ja dostałem? Od Helki. Helka gdzieś lata.
No, centralnie nad nami.
A, bo dostałem od niej w tą osłonę.
Centralnie nad nami jest. A już spada.
Jakbym miał deszkę.
Mhm.
Już nie istnieje.
Przydała się ta osłona.
Już nie, nie heli-, już nie heli-, już nie helikopteruję.
Ktoś Storm Tigera wyciągnął tutaj. W ogóle. Jeżeli z trzeci zniszczy.
Tiger.
Misza, ja mam do ciebie bardzo ważne pytanie. No, znaczy mi nie odpowiem. Dobra.
Potężne.
No, działo ma dobre, tak, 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 to racja.
Przyjemnie się tym gra, jak się nauczysz tym grać.
Brawo.
I mam dwóch załogantów i dlatego nie...
I się przyzwyczaisz do, do skaczącego działa.
A to...
A jeszcze powiem ci tak, ja tym grałem i oceniam to tak.
No,
Da się tym grać. Trzeba się nauczyć, faktycznie.
To się zgodzę, mam go wymaksowanego.
Dobry, to jest dobry czołg, tylko trzeba po prostu się, tym
Wow, no ten pojazd się gra.
Blackduck, wyjedź kierowcę.
trzeba snajpić. Tym nie może, tym trzeba nauczyć i
Nauczyć. Wiem,
Ty trzeba
snajpić,
jak się nauczyłem
nauczyć sabotaż.
ale nauczyć się...
nim grać, to po prostu potrafiłem robić, po prostu oflankować na starcie bitwy, po prostu
Uciekł, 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 uciekł.
E, przytrzymaj go z tej strony.
zza górki walnąć, bo ma fajny opłat nawet na strzelanie na daleko.
Leży.
O.
No, a żebyś wiedział.
Niklus ma fajnego sabota.
Spanikował, kiedy zobaczył, że jeszcze te...
Nie za duży, że musisz celować dwadzieścia centymetrów na swoim ekranie w górę, żeby opadł. U, udało się już zrobić.
A czy zależna chyba na jakim przycisku? Bo na...
No ale no ale no,
A P, A P D S-y, bo inne to są... Wiesz co, mówimy tu o najlepszych pociskach, A P D S-y.
No za P D S
saboty, no.
D F S są do...
mają mały chyba.
Kto gra kto gra H T F S-ami, ten geju.
Kto gra T F S-ami, ten ma swoje powody.
Co?
Jakby saboty to są po, saboty po buffach są popierdolone, więc wiesz.
No, przejechało.
Uboty?
No.
Gdzie? Kiedy dodali uboty?
Saboty.
A boty.
Żartuję sobie, wiem.
Ty kur... Weź mnie nie strasz, bo uboty w tej grze były już od dawna.
Były event chyba.
Znaczy były dwa eventy.
Podwodny.
Był z nimi event, właśnie był.
Były dwa, były dwa eventy.
Serio? Bo ja kojarzę tylko Silent y, tam Warfare czy coś tak był.
Były dwa. Ale był jeszcze Atla...
Jakby no, jeden był Silent i była wojna na
I Atlantis.
Ej, autentycznie, gdyby nie ten wulkan, co do mnie strzelał,
P D K.
A gdzie wulkan? Ja widzę Geparda.
Ja, tak?
to autentycznie nie zobaczyłbym B M P jeden, która mnie objeżdżała od tyłu.
Ja czekam, kiedy kurwa zrobią event.
<laughs>
Tak. Ja czekam na event, kiedy dadzą na...
Gdyby nie ta, ten wulkan.
Dobra, zamknij się. Chcę posłuchać.
Ja czekam, kiedy na event zrobią, że y, ten Archfish, czy jakoś tak, jeden z ubotów amerykańskich zatapia jeden z najpotężniejszych lotniskowców japońskich.
Chcesz powiedzieć, że co, Cinematic w W T K u?
Ar... Coś w tym stylu.
Takie coś robili? Bo nawet nie wiedziałem.
E, Co cinematiki w tej grze?
No ja mam przed sobą centralnie Mardera.
Jakby możesz sobie, moż, możesz sobie odpalić się Bechmark chyba, link po prostu w tej mapie, ona się
Okej.
Dobra, to zagra ktoś ze mną może dziewięć
gra
Yo!
trzy, czy nie za bardzo? Gra ktoś dziewięć trzy teraz, czy nie?
Wulkan...
Nie no.
Nie, my idziemy na customa.
Wulkan oszarpany.
Wszyscy?
No, wszyscy.
Yes, sir.
Tu coś jest.
<gasps> Czekajcie, bo tak...
Poczekaj, ja sobie...
O, o, o,
Jakby się komuś zachciało, to
Ja, ja sobie
tak, tak, tak,
ja będę na
znajdę na
tak,
trzy godziny.
P.
kocham, kocham Boga, kocham Boga.
No, zdążę wziąć niestety.
Okej.
Pyk.
No niestety. Szkoda.
Ale
Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Proste, mam jeszcze trofeum, co jest bardzo fajne, że dostaliśmy. Tylko jakby coś fajnego. Uuu, milionik przeleciał. Okej, nie jest źle. To, to nie jest fajne, ale to też nie jest fajne. Ale lepsze i tak chyba. Prędzej żyje. No to co? To